Tato, można ponumerować kawałki i wprowadzić do świata Questa. Komputer poskłada je w wirtualnej rzeczywistości. Niech najpierw komputer złoży głowę, a potem my zrobimy to samo, co on.
Do, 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 do miasta? Nie przeprowadzisz się do miasta dla jakiejś głupiej pracy, prawda, Ralph? Ulżyło mi. Już myślałem, że naprawdę myślisz o wyprowadzeniu się stąd. Gdybym znał się na czarach, to może bym ci pomógł. Adamie, kocie, uważajcie! Wujek Mędrek! Wujku, musimy stąd uciekać!
Wynocha! Mam sprawę tylko do misia. Oto mój talent. Bardzo śmieszne. Mam niesamowicie mocny uścisk dłoni. Nie bój się, spróbuj, misiu. No tak, chyba zrozumiałem. Przyjdę, jak wymyślę coś innego.
Ukradłem? Wcale nie! Znalazłem go na śmietniku! Ha, trener karate, a taki słabeusz.
Dexter! Otwieraj drzwi zdechlaku, bo zaraz się posiusiam! Przestań! Ząb dom, zupa zębowa dom, ząb, nie dam rady! A, ząb dom, zupa zębowa dom, ząb!
Hej, Test! To będzie mój hamburger! Pachniesz jak kropelka rosy o poranku w moim ogródku różanym. Tak, przyznaję się, uwielbiam róże i uwielbiam ciebie, Test!
Czemu się zatrzymujemy? Jesteśmy na czele! Nie wiem, co kombinujesz, ale podoba mi się ten śmiech. Poczęstujcie się moim napojem energetycznym, jest za darmo i w ogóle nie jest niebezpieczny. Poczujecie się lepiej.
Nie znam waszego hasła. Nie mam już wcale przyjaciół. Wszyscy mnie opuścili. Zacząłem już nawet myśleć, że wcześniej wcale nie chodziło im o mnie, tylko o ten mój głupi klub. Są tam moi rodzice. Dorwałem cię, słaba, bezsilna ofiaro. Ej, wydałeś moją kasę na obiad, którą by mi buchnęli. Ta, byłem niezły aktor, no nie? Wyskakuj z kasy, co mi Riley obiecała. A gdzie jest kasa, co ją Riley obiecała tobie? To pa! <laughs> Hej, kim jesteście? Mówcie! Przykra sprawa, bardzo przykra. Generał zakpił sobie ze mnie, to pewne. Muszę zaraz pozbyć się tej skrzyni.
Uuu, Nobita! <laughs> No, dobrze, że jesteś, możesz porobić za mojego sparring partnera! Muszę trochę potrenować przed konkursem. Hej, wstawaj! O! Bardzo cię przepraszam. No, przestań, proszę cię, dosyć. O, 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 nie dokuczaj mi!
Cześć, Judy. Ja, ja chciałem ci powiedzieć, że przepraszam za te bile, bile, bilety wtedy, jak, jak byliśmy mali. Ja, ja, ja miałem deficyt wiary w siebie, który maskowałem niekontrolowaną złością. Tak mi powiedział pan doktor. Tak czy siak, u, upiekłem coś dla was.
E, as, as! Jeszcze jeden numer. Cześć, czy ja rozmawiam z głową rodziny? Tak. W takim razie wygrał pan dziesięć milionów. Chwileczkę, my zadzwonimy, my będziemy lepsi.
Ha, jesteś robaczkiem, tycim żuczkiem. Eee, hej, golenie będzie bomba.
Wróżkowie kontra wróżkowie. Zwycięzca zatrzymuje swoich wróżków, a przegrany, a przez przegrany rozumiem Turnera, zapomina, że kiedykolwiek ich miał. <laughs> Darujmy sobie podchody, dobrze? Ty wiesz, że ja mam wróżka chrzestnego, a ja wiem, że ty masz wróżków chrzestnych.
Idź już sobie, brzydko zęby chłopcze, i już nigdy w życiu nie psuj nam wrażeń estetycznych swoim wysoce ohydnym zgryzem. Proszę, oto twój nowy bumerang, Wendell.
Ha, ha, ha! Ależ to piękny bumerang i teraz należy do mnie! Ha, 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 ha!
No proszę, co to? Szybko tutaj przemokniesz, misiu. No chodź, wrócisz ze mną na farmę. Nie ruszaj się stąd przez chwilę.
No racja, to trochę nie fair. Teraz jest fair. Dobra, zielone pokraki, to jest moje miasto i nikt nie może go niszczyć. E, oprócz mnie. Dobra, to jak wrzucić jedynkę?
Nie wiem, czy szkoła to taki dobry pomysł. Z nauką nie idzie mi najlepiej. Końcowa ocena sumaryczna. Rany, nic z tego nie rozumiem. Hej, ty! Gdzie ja mam teraz zajęcia? Nie będziesz się ze mnie śmiać! Rozumiesz?
Jak prawie na wolności! Jeszcze mnie nawet nie wyciągnąłeś z celi! To nornica naczelnika, ty rybi móżdżku jeden! Chodu w nogi! I zostaw tę nornicę! Wiesz, śmigacz, ja się chyba spalę ze wstydu. Ten wielki major to tylko worek pierza. Ty byś poleciał nawet wanną. Jesteś wielkim pilotem. Tak, linią D do Union Park, później trzy przystanki linią C i znów przesiadka. Jedynką do Waterloo. Chociaż nie, czekaj. O kurczę, trzeba było wsiąść w B. Nie szkodzi. Dojedziemy do Waterloo i przesiądziemy się w F. Niezła podpucha, super, ale nie wyrolujesz mnie, bo wczoraj jak byliśmy w kinie, na pewno nie miałem na sobie tej tabliczki. O, o, o. On mnie do tego namówił.
Moje! Dla dwóch osób? <laughs> Wiesz, ja zawsze chciałem pojechać do Kaszanowa. <laughs> Ja całe życie marzę o tym, żeby tam pojechać. Jestem teraz wolny, mogę zamknąć budę i już. Słuchaj, możesz wziąć mnie, weź mnie!
No, może będzie zadyma?
Ja.
To jest tam, ten szary budynek!
O! Jak ty to robisz? Hej! O! Albo się w tym wszystkim połapię, albo skończę jako kość dla tego nabzdyczonego burka.
Echo, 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 echo.
Echo, echo, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, nie mam cię, o, o. O, o. Jak leci? E, trochę się pobrudziłeś na policzku. Bez żartów, nieźle, Martin. Jesteś teraz moim mistrzem. Się robi, mamo. Powodzenia! A! Przyjęcie z niespodzianką dla Folsom. Przyjęcie z niespodzianką dla Folsom. A komitet urodzinowy tak się starał. Mogłeś wybrać inny dzień, żeby wkurzyć Folsom. Musiałeś akurat w urodziny? Dlatego, że wypadają czterdzieste? Dla mnie on mógł nawet kraść jajka z wielkanocnych koszyków. Jakbym bez tego nie miał problemów. Słuchaj, mam was odsunąć od pracy śledczej, więc przesuwam was do ochrony imprez. Teraz idź się umyć, bo robię się głodny.
Cześć wam! Jak tam życie, co? To ja poproszę duży tofi nektar o smaku malinowym z odrobiną cukru. Razy trzy, tak? I z lewej, i z prawej, i znów lewa, no i prawa.
Podczas wypraw na zloty komiksowców i giełdę elektroniczną widywałem to i owo, i takie tam inne. I słyszałem nieraz o budowlach, które bierze w posiadanie dusza umarlaka. I ona się wtapia, wnika w drewno, cegły i beton i z tego rodzi się niezwykłe monstrum zwane Domus Mactabilis.
Tak, to całe złoto, które przy, przywieźliśmy z Nowego Świata. Wtedy by, by, byliśmy bogaci, a teraz jesteśmy biedni.
Nie wiem, czy się zjawi dzisiaj na... Y, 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 wiem, że mnie kocha. Hm? To nie ja, tylko tekst. Tego się nie da czytać. No niech zgadnę ze trzy sekundy.
Tak, słucham. Chcecie nam dać pieniądze? Eee, dobra, to weźmiemy, dawajcie. <laughs> Frajerzy pieniądze rozdają!
Znalazłem tylko kilka starych fotografii. Pułkownik Trąbek był wtedy żołnierzem w Legii Cudzoziemskiej.
A co?
Teraz dokładnie dziesięć godzin trzydzieści dwie minuty i pięć sekund. Nie, nie, sześć, siedem, osiem. Tu go nie ma. Całkiem pusto. Kupiła ten numer z liścikiem. Myśli, że wielbiciel ją wystawił, więc teraz chciałaby iść na bal z tobą. Będzie jako syrena. Znaczy, że ty masz być ponętnym syrenem. Ym, masz też nic nie mówić Kronkowi. Nie chciałaby go skrzywdzić, wiesz?
Ariel? Ariel? Wszyscy rosną, ja też. Słuchajcie, ile razy mam powtarzać, że nie wolno tak hałasować? Dzieci, <laughs> przykro mi z powodu twojej córki.
Już lecę, dwa palce pomaga! Tatuń! Jedną mamy! A twoja żaba? Tatuń! Słyszałeś ten podejrzany łomot? Prawie ją miałem! <laughs> Zapłaci mi za tę swoją bezczelność!
A, no nie! Chłopaki, chodźcie! Odchodzimy, samowystarczalna łajzo!
E, proszę cię, stary, zobacz na to. Raz mnie capli dwaj stegozaury za remizą. Każden większy jak ja, a zawzięte to jak dżuma. Mordobicie, normalnie. Bym ich natłukł, tylko wdepłem któremuś na te kolce, co mają na ogonie. I ryb! Aż do teraz gicy nie czuję.
Pycha smak są jak ze stu. Najlepsze co wsuniesz tu, spośród rzeczy stu. Utamu, przekąska ta swój urok ma, więc chętnie ją jem.
A ty dokąd się wybierasz? Księcia Ludwika? O, mój pan jest regentem. Jego rolą jest ochrona księcia. I na pewno nie potrzebuje pomocy od takiej małej kizi-mizi jak ty. <laughs> Masz, panie, nade mną przewagę. Znasz moje imię, lecz ja nie znam twojego. Ha! To przecież sprawa moja i księżnej, tak czy nie? Proszę, jestem tylko zwykłym aptekarzem. Sprzedaję zioła, lekarstwa i tyle. My nie mamy wąchać kwiatków! Musimy skasować tę całą łąkę. Nie wąchamy! Nie wąchać, nie oglądać i nie podziwiać. Miażdżyć, rozjeżdżać, niszczyć! Świetnie! Po obiedzie równamy teren.
O, jejciu, jakie dziwne miejsce! Ile tu drewnianych zabawek! Dam sobie skrzydełka uciąć, że on ma gromadkę niesfornych dzieciaków. Gada do kawałka drewna, jak do żywej istoty.
Gotowe. Na pewno zadziała? Udało się! Jak pozbyć się kogoś, kto już nie żyje?
Zaśpiewa teraz tu, Fester bez kim bam bam bam, to facet jak ze stu, ale z jednego pleć, ba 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 bam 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 bam, pająka bym wam dał, ale mi zwiał, pam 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 pam, więc znajdę kombiną, żeby nie czuł się sam, ba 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 bam.
Hej, Pebbles! Hej, kujonku! Pebbles! A! O nie! Drużyna hokejowa ze Skaliska potnie mój plakat! To był plakat. Przysłali go z kartką, że otrzymam nagrodę, gdy odgadnę, kto to jest. Nie wiem. Myślałem, że wy wiecie.
Lepiej by było wrócić do pasania owiec. Nie uważasz, Quick Draw? Senior Quick Draw, z tym pójdzie najłatwiej. Nagroda! Wygibas Finnegan, ścigany za tańczenie kadryla w rotundzie. <laughs> Oliverze, sto lat cię nie widziałem. Ojej, ale wyrosłeś. Ja też.
Hej! O, dobra, to zaczyna mi wyglądać bardzo znajomo. Tak, to są wszystkie klasyczne symptomy. Lepiej się przygotujmy na atak obozowej zarazy. Nie, jeszcze gorzej. Gorączka obozowych kawałów.
Może to rodzaj tajemnego języka?
Myślę o tobie, Agatko słodka, tyś piękna, czuła jak stokrotka. Wszystko oddam, byś buzi mi dała i zawsze na mnie czekała.
Nie wcześniej niż skończę książkę. Straszliwie zionące ogniem smoczysko zmiotło z powierzchni ziemi całą wioskę. Jednak czarownik Malanka nadciągnął i ten czarodziej, potężny Malanka, rzucił klątwę na straszliwego smoka, którego ciało pokryło się niebieskimi plamami.
<laughs> Uważajcie! Bubu to ja. Zaczekajcie! Bubu nie zapomni nigdy Bolka i Lolka.
Jeśli chcesz mnie łajać, odejdę. Rządzę. Mam władzę równą władzy Kaliguli. Sądzę, że rozsądniej jest jeść słodycze niż pić wino. Zwłaszcza w nadmiarze. Wino zaćmiewa umysł.
Najlepsze z dań niespodzianka Tiga to warzywa! Spróbujcie! Tak, jestem świetnym kucharzem, nie możesz zaprzeczyć. Umiem gotować tak dobrze jak Bumper. Wiesz, że jestem równie dobry jak ty, Bumper.
Tak bajka się zaczyna. Była sobie treflików rodzina piękna. Jak kwiat pomarańczy, treflinka, która tańczy. Treflik zawsze odważny, tatuś nie zawsze poważny.
O, stój, stój! Spróbuję jeszcze raz. Na grzmiące dudy. Przecież przedtem działało. Ciągle gadamy między sobą. Rozmowa z obcymi jest surowo zabroniona. Chwila, moment. Ty jesteś obca! Ech, kto by tam obrazy kradł, zbytu nie będzie. Lepsza robótka, tajemny saksofon. To nam lepiej rąbnąć. Obłowimy się koncertowo.
Nie da rady. Decyzja administracyjna była, żeby nie wpuszczać. Aha, masz tu klucze. Możesz wejść i porozglądać się po krypcie. Tam trafiają świeżaki. Ale jak cię zabiją, to nie przychodź po nocach z pretensjami.
No bo wiesz tego, szykuje mi się dzisiaj małe chędożonko. Ale mi kuśka wtedy więcej jak cyce starej baby. Będziesz pisał biografię? Napisz też o jego ojcu. Skurwiel syn skurwiela. To dobry tytuł. Stary skurwiel był jednym z najbardziej bezwzględnych ludzi, jakich spotkałem. Szantażował, zabijał, rozpychał się łokciami. Mówiono, że ma haki nawet na hierarchę.
Trzy tysiące lat temu król Salomon władał potężnymi dżinami, demonami zrodzonymi z ognia bez dymu. Gdy się zbuntowały, Uwięził je w mosiężnym naczyniu, które wyrzucił za mury miasta. Oczywiście, że się boję! Czy moi bracia niczego cię nie nauczyli? Wiem, co mnie czeka. Co czeka nas wszystkich. Nie ma niczego. Tego właśnie się boję. Jak wierzyć, wiedząc to, co wiem, co widziałem? Nasz skarb był tego dowodem. Co? Przyda jej się. Może da mężowi? Albo dziecku? Dobrze, dobrze, masz rację. Musimy coś zmienić. No. Ale jeszcze nie teraz. Jasne, jeśli wymyślisz coś lepszego, daj mi znać. Dobrze, jeśli przekształcimy portal w promień o trójwymiarowych współrzędnych kierunkowych... Tak! Portal właśnie się otwiera! Donatello, znów jesteśmy online. Teleportacja nastąpi za trzydzieści sekund.
Tato, pożyczysz mi strój magika? Dzięki, tato. Dobra, podaj dzbanek wody, Henrysiu. O, dzięki, mały. No dobrze, teraz sztuczka ze znikaniem.
A, wracaj tu! Mam cię. Złapałem, złapałem jeszcze jedną, Nikola! Tak, wiesz co? I tak zamierzałem wymienić tę starą kłódkę. Naprawdę! O nie! Popatrz na te drzwi! Będę musiał użyć młotka! Spokojnie, Iskierko, uwolnimy cię!
Oszalałeś? Dlaczego podkradasz się do Kichara? Tak, mewą z nad wielkiej wody. Morze. Wszędzie tylko woda. I dużo przepysznych ryb. Wiesz, gdzie ona jest?
Hmm, już wiem! Klub poszukiwaczy przygód i mocnych wrażeń! Nie, coś jeszcze ciekawszego. To się nazywa skok na bungee. Skoczymy z mostu, a te liny nie pozwolą, byśmy uderzyli o ziemię.
Jakaś pochodna spaghetti, pulpeciki albo coś w tym stylu oraz bobci kaldocha. Kto to jadł przed tobą? A, do pękniętego księżyca ze szariem.
Nie strasz mnie tak. Wylałbym cały olej na podłogę. Będę piekł ciasteczka. Tak pyszne, że palce lizać. Yy, nie mam jajek i ktoś musi po nie pójść. Nie oglądam filmów, nienawidzę sportu, nie gram też na instrumentach, a origami jest nudne.
<laughs> Jestem duchem pudeł! Niech wam się nie zdaje, Matełki, że zdołacie mnie uwięzić w jakimś pudle, nie pudle z podwójnym dnem!
Stary numer. Poszedł sprawdzić, czy z kranu nie kapie.
Mam cię, bratku.
Dobrze, dobrze, profesorku. Nie znasz się na żartach? Zebranie już się zaczęło. Kto to jest? Chyba nie pani Jonatanowa Potulna? Jestem wzruszony i zaszczycony, wasza miłość.
Potulna?
Krewna Jonatana Potulnego? Nie miałem przyjemności, ale wiele o nim słyszałem. Jego nazwisko dużo w lesie znaczy.
Sto lat, sto lat, łubu dubu, łubu dubu, mam dla ciebie prezent, zawinięty w prezent. Mam go tu, mam go tu, sto lat, sto lat, sto lat. Sto lat, sto lat, łubu dubu, łubu.
Proszę, panie kocie, daruj mi moje marne życie. Nie pożeraj mnie, błagam. Ja naprawdę nie chciałem, wybacz, o potężny.
Tiki, myszoskoczek to ja, estrada mnie zna. Pisałem skecze dla najlepszych komików. Na przykład dla Lipi Zebry. A, ależ ten lew lubi się popisywać. Myśli, że jest super, bo ma wielkiego, przerażającego potwora z ręką robota. Ciekawe, co powie, kiedy zniszczę tę maszynę.
To nie był dobry moment. Tylko ja wiem, jak możemy pokonać ninja. A kiedy to zrobię, wszyscy zobaczą, że to właśnie ja powinienem rządzić naszym plemieniem. <laughs>
Na pewno nie uciekli z wyspy. Znajdziemy ich. Przeszukać labirynt i zamknąć fabrykę!
Hej, wydaje mi się, że Megatron budzi się do życia! Skorpinoku, dlaczego to zrobiłeś? O co ci chodzi? On żyje! Żyje!
Uwaga, uwaga! To nie są ćwiczenia! Wykryto nieprzyjacielski atak nieznanych istot mechanicznych!
Serio? Ja się bawię świetnie. Co? Co to znaczy, że też się nudzisz? O, ale ja nie chcę, żebyś zemdlała. Nie, proszę, nie możemy do was iść. To zabronione! Stójcie! Nie zostawiajcie mnie! Ej! Czekają na mnie? Nie idę. I tak wiem, że nikt mnie nie lubi, ale oni...
To są moje Pokemony. Nie było trudno przedrzeć się przez burzę. Gyarados dowiózł mnie na grzbiecie. Tak, ale jak już się komuś uda, będzie mu wierny do końca życia.
Chociaż wasze plany są zwykle warte funta kłaków, chciałem tam otworzyć sklep. Postarajcie się. Tego się najbardziej bałem.
A, profesor Drakonio, chciałem o coś zapytać. Profesor Drakonio! <laughs> Nawet nie spojrzała na moją rękawiczkę. Drakonia nawet na mnie nie spojrzała. Traktuje mnie jak powietrze. Ta rękawiczka jest zupełnie do niczego. Pozostali obozowicze wygłupiali się i żartowali. Ja? Ja napawałem się letnim słońcem i trenowałem tabliczkę mnożenia baranów. Nagle zaczął padać śnieg. W środku lipca. Totalny odlot. Potem było jeszcze dziwniej. Nie uwierzycie, co się stało ze mną i szóstką innych dzieciaków. Aha, jeszcze jedno. Nazywam się Taj.
Ej, spójrzcie na drzwi. Pierwszy dzień, a już taki sławny. Nawet dziewczyny ze starszych klas się nim interesują.
On ma tak zawsze.
Słuchajcie, a która to godzina?
To jakieś czary mantronsów. Dlaczego mieliby chronić Hillhurst polem siłowym?
Nie ma...
Nukusowi nie można ufać. Jest niebezpieczny. Przemieńmy się. No a to coś w dole? Walczące piramidy i wiszące oczy. Pięknie, wspaniale! Ej, nie przesadzaj, w końcu udało nam się przed nimi uciec.
Eee, nie chcę być agentem numer dwa. Równie dobrze możesz mi mówić Siusiu Majtek. Chcę się nazywać czadersko i groźnie jak agent. Agent Wściekła Kobra.
Ej, Tony, gdybyś pozwolił mi... Gdybyś pozwolił mi robić zdjęcia, byłyby rewelacyjne. Wiesz, w Pittsburghu nazywają mnie Gagmeister, bo jestem królem psikusów. Każdy potrafi zrobić poduszkę, która wrzeszczy, gdy na niej usiąść, lecz tylko geniusz wymyśli piszczącą pościel.
Rycerskość, dzielność, honor! Jak bello, jak fantastico jest wyjść z kuchni! Chodźmy!
Poruczniku, on leci! Naprawdę leci! Mm? A jeśli on jest prawdziwy? O, to na pewno prawdziwy Mikołaj!
Zaraz, zaraz, jak to było? Dwa listy na Malinową Polanę. Nie, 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 trzy kartki pocztowe na Borówkowe Wzgórze. To gdzie ja mam lecieć? A tak, na zachód. Nie, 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 na wschód. E, nie zabłądź, Firminie, leć na zachód.
Zgadnij, kto to? Ho, nastraszymy gazelę, jak wszyscy pójdą na mecz. No weź, ho!